Słuchajcie, kochani, trzynastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku oczywiście wielki finał dwudziesty pierwszy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Starogardzki Centrum Kultury. Oczywiście, przyjaciele, Ośrodek Sportu i Rekreacji. Będzie się dużo działo, a więc dużo zespołów, dużo licytacji, dużo wspaniałych rzeczy, dobrej muzyki, tańca i nie tylko. Monika, co tam jeszcze?
Moi drodzy, będzie dosłownie wszystko, od wspaniałych zespołów rozpocząwszy, a na licytacjach i na naszych niezastąpionych wolontariuszach zakończywszy. Ja może tylko wezmę scenę muzyczną. Gwarantujemy niezapomniane przeżycia w dobrych klimatach muzycznych. Wystąpi między innymi Ania Szmaglińska, wystąpi zespół D S U, wystąpi zespół M J M z naszych starogardzkich szkół, Gwiazda Wieczoru zespół Anima, niezastąpiony zespół z Grudziądza. Drugim zespołem, który urozmaici nasz wieczór, jest także zespół z Grudziądza, zespół Mitril, także serdecznie zapraszamy. Co dalej, co o wolontariuszach, co o licytacjach, dziewczęta z Osiru, zapraszam.
Wolontariusze już od wczesnych godzin porannych do godziny dwudziestej pierwszej na ulicach starogardzkich Starogardu będą chodzili, zbierali z takimi oto puszkami. Pamiętajcie, tylko do takich oznakowanych puszek dwudziestego pierwszego finału wrzucamy pieniążki. Oczywiście, jak już od wielu lat, pomoc w zbieraniu i liczeniu pieniążków zajmie się Bank Spółdzielczy w Starogardzie Gdańskim, który oczywiście będzie czuwał. Bank znajduje się, jak i cała impreza. Pamiętajcie, w tym roku zmiana jest miejsca, uwaga, na hali dawne Agrokociewie przy ulicy Hallera, pamiętajcie, nie hala Osir, ale ulica Hallera, dawne Agrokociewie.
Czyli w parku. W parku, przy parku.
Przy parku, tak. Do godziny dwudziestej pierwszej wolontariusze mogą się rozliczać. Wy możecie, które macie nazbierane pieniążki gdzieś w puszkach, skarbonkach, przynieść do banku do godzin wieczornych. Co dalej?
E, oczywiście od godziny czternastej wolontariusze tego dnia będą mogli się już rozliczać w naszym właśnie banku spółdzielczym. E, dzięki New Clubowi będą e, wolontariusze mieli zapewniony ciepły posiłek, także też e, wielkie dzięki. I ważne co, od godziny dwudziestej światełko do nieba, prawda?
Tradycyjne światełko do nieba, czyli nie tak jak było w zeszłym roku pokaz lampionów, teraz puszczamy tradycyjne światełko do nieba, tak jak w całej Polsce, tak i w Starogardzie, pokaz sztucznych ogni, huczny pokaz sztucznych ogni o godzinie dwudziestej, także serdecznie zapraszamy. No i drodzy Państwo, nie szczędźcie kasy, mamy nadzieję, że pobijemy ten finał z zeszłego roku, mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej kasy niż w zeszłym roku zebraliśmy. Zapraszam Państwa także do licytacji. Na licytacji są wspaniałe przedmioty, między innymi tutaj nasz puchaty Stefan będzie mógł być zlicytowany, piłka z podpisami koszykarzy z Polfarmy, do tego dochodzi fotel prezydenta, coś słodkiego z naszej starogardzkiej jednej z cukierni, do tego dojdą jeszcze płyty zespołu Anima, również będą do wylicytowania, fotel prezydenta i masa innych ciekawych rzeczy, także ludzie, nie szczędźcie kasy, przychodźcie na dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No i jeszcze, Kasiu, jakbyś mogła przypomnieć, gdzie właściwie ten ciepły posiłek, tak po, po naszemu? Konkretnie.
Po naszemu jeszcze tak do końca ustalamy.
Ale w Łużnicy, tak?
Są różne opcje, są różne opcje.
A, są różne. A, przepraszam.
Także tutaj ze sponsorem się jeszcze w konkrecie nie dogadaliśmy, ale pamiętajcie, każdy grosz może ratować niemowlę, może ratować seniora. Także bądźcie z nami trzynastego stycznia na dwudziestym pierwszym finale Wielkiej Orkiestry.
Słuchajcie, kochani, również wystąpi wspaniała grupa twoja, tak? Od niedawna pracujecie i już was widziałem na scenie i fajnie śpiewacie.
E, tak, moja grupa wokalno-rytmiczna tutaj ze Starogardzkiego Centrum Kultury, to są dzieci w wieku przedszkolnym. Od y, najmłodsza uczestniczka ma dwa i pół roku, reszta jest tak pięć sześć lat. Występowaliśmy już na rynku przy różnych okazjach, jakie i, mm, są możliwe. Póki co piosenki świąteczne, klimat świąteczny, ale oczywiście od godziny piętnastej zapraszam, o piętnastej wystąpią właśnie moje dzieci z grupy wokalno-rytmicznej tutaj ze Starogardu. Ja mam nadzieję, że ja wystąpię trochę później. Także oczywiście zapraszam serdecznie do wysłuchania wszystkich wykonawców, bo dla słusznej sprawy śpiewamy, występujemy, także zapraszam serdecznie.
I słuchajcie, kochane dziewczyny z życiem, na cześć Jurka Owsiaka i Wielkiej Orkiestry, hip hip! Hurra! Hip hip! Hurra! Hip hip!
Hurra, hurra, hurra!
I tak trzymać.
Do zobaczenia, siema!
Siema!